Cześć, z tej strony Monika Osińska-Żabka i dzisiaj chciałabym zaprosić Was na recenzję chust. Dzisiaj będzie cała grupa chust, więc nie będzie tej charakterystyki takiej szczegółowej bardzo, ale pokrótce powiem o każdej z nich kilka słów, żebyście wiedzieli, czego się po tych chustach spodziewać. Wszystkie te chusty, które Wam dzisiaj pokażę, to będzie kolekcja jednej marki, marki LennyLamb, i będzie to szczególna kolekcja. Od 3 lat, teraz chyba już będzie to czwarta edycja, jest wypuszczana kolekcja zimowa. Zimowa, świąteczna, zwał jak zwał. W tym roku nazywa się ona kolekcją zimową 2019 i ta kolekcja to są chusty stricte przygotowane na właśnie sezon świąteczny, na sesje świąteczne, w których często bierzecie udział, na noszenie zimą i na to, żeby poczuć też w chustonoszeniu ten klimat i ten nastrój świąteczny. Ja chcę Wam pokazać dzisiaj te cztery chusty, pokazać, czym one się różnią, jakie mają podstawowe właściwości, żebyście wiedzieli, dla kogo która chusta jest dedykowana i jak do tej chusty podejść. Pierwsza chusta, o której chcę Wam powiedzieć, to chusta, powiedziałabym, dla początkujących. Dla osób, które zaczynają swoją przygodę z chustami, ale w tej przygodzie chcą już zasmakować tego czegoś, tego luksusu, tego po prostu piękna. Ta chusta nazywa się Królowa Śniegu. Jest na cudownej gradacji, dlatego zwracam uwagę, że to jest chusta idealna do nauki. Ma gramaturę niezbyt grubą, bo jakieś 270 wydaje mi się gram na metr kwadratowy, więc spokojnie dociągniecie ją na 2-3 miesięcznym maluszku, nawet na mniejszym, jak już macie ciut umiejętności, też spokojnie dacie sobie radę. No i przede wszystkim sporo w niej ponosicie, ponieważ mimo tego, że to jest sama bawełna, bez żadnego dodatku, jest bardzo mięciutka, ale też bardzo nośna. Na co Wam zwracam uwagę, coś co mnie urzeka w tej chuście, to jest lewa strona tej chusty, mianowicie taka po prostu super delikatna, śnieżynkowa. No i ta gradacja, którą ja osobiście uwielbiam, to jest moja kolorystyka, mój układ. Po prostu ta chusta jest bardzo, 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 bardzo moja. I tak jak mówię, spokojnie możecie ją nosić od początku noszenia, długo posłuży, nie jedno lato może przetrwa. Druga chusta, o której chciałabym Wam powiedzieć, to jest chusta już z pionową gradacją, już z Z dodatkami, już z dodatkiem w tym momencie glitteru, przędzy metalizowanej, ale jest po prostu przeurocza. Miętowa chusta. Tamta była Królowa Śniegu, to jest Leśna Kraina? Muszę sprawdzić. Dokładne nazwy będziecie mieli z linkami, będziecie mieli w opisie filmu. Natomiast to jest właśnie tak, jak już Wam pokazywałam, chusta z glitterem. Popatrzcie, ja specjalnie tak przesuwam ją, żebyście zobaczyli, jak ona się błyszczy. Nie wiem, czy kamera to da radę uchwycić, ale po prostu jest niesamowita. Jest tak cudownie błyszcząca, urocza, świąteczna, że aż chce się motać. I też przy tym wszystkim nie jest za gruba. Też ma 270 gram. Właśnie to włókno lureksowe powoduje, że ona się tak błyszczy. To jest ta domieszka, która jest tu zastosowana. Także już nie do końca do nauki, chociaż myślę, że jak ktoś już co nieco załapał z samej techniki wiązania, bez najmniejszego problemu sobie z nią poradzi. Trzecia chusta, też w 100% bawełniana, o której chciałabym Wam powiedzieć, to już jest chusta, myślę, że dedykowana takim ciut większym maluchom, a mianowicie chusta Zaplątani w Miłość. Piękny, gruby łańcuch, w gradacji też zmieniającej się pionowo. To jest już chusta wielowątkowa, na czarnej osnowie mamy różne kolory przeplatające się, różne kolory, że tak powiem, tworzące jakiś swój odrębny kolor. Przepiękna chusta, no i przede wszystkim, tak jak mówiłam, dla troszkę starszych dzieci, bo to już jest gramatura 300. Bardzo puchata, po praniu ponoć jeszcze bardziej. Ja mojej chusty jeszcze nie prałam, natomiast ponoć po praniu robi się jeszcze bardziej puchata, super mięciutka, także naprawdę polecam, jeśli nosicie już ciut większe maluchy. Natomiast to nie koniec. To nie koniec tej kolekcji, ponieważ wisienka na torcie kolekcji świątecznej LennyLamb, to mi się wydaje, że to jest ta chusta. Muszę Wam ją odpowiednio pokazać. Symfonia Lodowa. Ja myślę, że ta chusta została stworzona dla takich osób jak ja. A mianowicie dla chust emerytów i dla osób, które są totalnie i bezwzględnie zakochane w samym produkcie chusty. Chusta jest super cieniusieńka. W składzie ma wełnę merino, ma jedwab w dużej ilości, bo chyba około 20 paru procent jedwabiu, ma kaszmir, czyli kolejną szlachetną wełnę, ma właśnie włókna lureksowe, które też powodują, że ta chusta się błyszczy. Widzicie, jak ona Ja specjalnie o tak dotykam te wszystkie drobinki, które widzicie, to właśnie jest włókno lureksowe w kolorze błękitnym, więc ono dodatkowo jeszcze podkreśla niebieski, lodowy kolor tej chusty. No jest po prostu obłędna, ale przy tym wszystkim ma bardzo niską gramaturę i dlatego właśnie uważam, że ona jest dla mnie. Dlatego, że ja jej nie kupiłam tym razem jako chustę. Tym razem ja kupiłam ją jako szal. Jako cieniutki, wełniany, wełniano-bawełniany z jedwabiem szal, który mogę nosić do kurtki, który mogę nosić do płaszcza, który bardzo mocno podkreśla mnie, bo ja bardzo lubię ten kolor. Jest efekt wow. Bezwzględnie i totalnie jest efekt wow. Chusta nie jest za gruba, bo przy gramaturze 210 gram na metr kwadratowy po prostu jest wręcz mgiełką. Przez to też przy szyi nie ma jej za zbyt wiele. Natomiast testowana już nie przeze mnie, ale testowana przez moje koleżanki, mówią, że nosi jak złoto, bo jedwab jest bardzo silnym włóknem, wełna do tego jest bardzo mięciutkim włóknem i mimo może nie ponosimy w niej 2, 3, 4-latki, natomiast spokojnie ponosimy w niej młodsze dzieci, więc jeśli drzemie w Was nuta skosztowania czegoś wow, to napiszcie do mnie, ponieważ prawdopodobnie nie jest już ona dostępna w regularnej sprzedaży, ale Lenny obiecał mi, że może jeszcze dotka co nieco, więc jeżeli chcecie, jeżeli bardzo podoba Wam się ten styl i podoba Wam się ta chusta, może to jest rozwiązanie dla Was. Także w razie czego piszcie. Jeżeli nie w Lenym, to będę szukała dla Was u innych dystrybutorów tej chusty, bo naprawdę warto. Mimo tego, że wszystkie te trzy chusty, które Wam pokazywałam, są w zakresie chust Corolla, czy około 400, między 400 a 500 zł kosztują, tak ta kosztuje między 500 a 600, może 600 z kawałkiem. No ale jedwab i wełna do tanich włókien nie należą, więc musimy się z tym liczyć. Natomiast jeżeli komuś zamarzy się taki szal jak mój, to kosztuje on niespełna 300 zł, więc jest efekt wow. To w takim razie wszystkiego zimowego ode mnie i do zobaczenia w następnym materiale.